Davranın. Düşman hücum kıtası askeri. Düşman tankı orada. Aha biraz mühimmat.
Witam wszystkich na moim kanale, z tej strony Magik. Pierwszy materiał w tym roku, no i pierwsza wtopa, no bo dość długo przyszło wam na niego czekać. Na swoje usprawiedliwienie nie mam nic poza tym, że no naprawdę ciężko mi było się do czegokolwiek zebrać po trzech tygodniach leniuchowania na urlopie, no ale w końcu udało mi się coś nagrać, wiadomości do obgadania też są, także w końcu materiał ląduje na tubie. I dzisiaj, jak sami widzicie, coś nowego, coś co jeszcze u mnie na kanale nie gościło, czyli ja w samolocie. I od razu pragnę też zaznaczyć, zresztą <laughs> myślę, że nie muszę nawet tego mówić, bo będzie to doskonale widać na materiale, że nie jestem jakimś asem przestworzy, zresztą tak między nami mówiąc, to nigdy samolotów nie używałem tak często właśnie w poprzednich częściach jak teraz. Tam byłem po prostu totalnym noobem, jeśli właśnie chodzi o te pojazdy w Battlefield trzy czy w Battlefield cztery. No ale w Battlefield jeden za namową znajomych, którzy dość uparcie twierdzili, że jest ono bardzo łatwe, no to jednak postanowiłem się przemóc, no i popróbować swoich sił w lataniu i powiem wam, że naprawdę bardzo spodobało mi się latanie, a szczególnie na tej mapie, no bo mówiąc szczerze, Forteca Fao należy niestety do takich map, gdzie nie za bardzo mam pomysł, jak tą lokację grać, no bo sami dobrze wiecie, jak gra tutaj na tej lokacji wygląda, gdzie większość graczy gra snajperami, usadowieni są gdzieś po skałach z tyłu albo na punkcie E czy F, no i oprócz tego dochodzą także pojazdy jak czołgi, więc myślę, że samolot jest tutaj jedną chyba z takich najbardziej bezpiecznych opcji, jeśli oczywiście się do niego wbijemy, no bo z tym bywa tutaj różnie i nie mówię tutaj o tym, że samolot, nasz pojazd może być zajęty przez członka naszej drużyny czy zespołu, ale prawdopodobnie jest to jakiś glitch, bo ten samolot nam się nie odradza i są to naprawdę dość częste przypadki właśnie na tej lokacji. Co zaś się tyczy już samej techniki latania, no to wiadomo, wciąż muszę popracować nad pewnymi rzeczami, a najważniejsze popracować także nad sobą, a dokładnie nad zachłannością, na fragi, co zresztą myślę, że też będzie świetnie widać właśnie pod koniec meczu, gdzie niestety chciwość bierze górę nad rozsądkiem, no ale jak już mówiłem, wciąż uczę się latania, wciąż uczę się pewnych trików i ten gameplay może być też swego rodzaju zachętą dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie próbowali latać, no bo jak sami dobrze widzicie, wielkiej filozofii w tym nie ma. No i mam też taką małą prośbę dla tych, którzy już umieją, no i mają jakieś uwagi odnośnie do tego, co widzą na ekranie, żeby w komentarzach podzielili się kilkoma poradami, z których chętnie naprawdę skorzystam. Także, tak jak już powiedziałem, uczę się latać, więc ten gameplay będzie zwyczajnym meczem, chociaż muszę przyznać, że miałem lepsze mecze na tej mapie, no ale jak to powiedział pan Górski, gramy tak, jak nam na to przeciwnik pozwoli, a tu niestety nie pozwolił na zbyt wiele, ale to jest chyba też taka złośliwość losu, bo jak nie nagrywam, to zawsze coś fajnego uda mi się ugrać, no i wtedy sobie myślę, kurczę, a jednak mogłem włączyć to nagrywanie i tu kojarzy mi się też od razu taki wędkarz, który zawsze łowi te największe ryby, jak nikt nie patrzy. No i niestety nikt mu nie chce w to uwierzyć z powodu oczywiście braku świadków. No ale ja gram dla zabawy, chociaż no nie powiem, że nie byłoby fajnie podzielić się z wami meczem, gdzie mamy pięćdziesiąt do zera lub więcej, no ale myślę, że jeszcze wszystko przed nami. I jeśli już mówimy też o fragach, no to myślę, że udałoby się też ugrać więcej, gdyby mi ktoś spotował albo miałbym jeszcze stałego pasażera na ogonie do ochrony i oczywiście także i do spotowania. Zresztą jak już mówimy właśnie o dostrzeganiu, no to naprawdę szkoda, że tak mało ludzi spotuje w tej grze, no bo jeżeli latacie samolotem, to doskonale wiecie, że w samolocie dostrzeganie wrogów jest po prostu taką totalną porażką. I tu też taka mała wskazówka dla początkujących i nie wiem, czy to jest glitch, czy może też zamierzona mechanika DICE, ale spotowanie w samolocie działa najlepiej, jeśli lecimy naszym pojazdem odwróconym, czyli do góry nogami. Tak czy siak, mam nadzieję, że gameplay mimo braku jakichś mega epickich akcji przypadnie Wam tutaj do gustu i będzie się Wam go przyjemnie oglądało, a mnie słuchało, bo postanowiłem wrzucić ten mecz z dwóch powodów. Pierwszy to oczywiście pokazanie Wam czegoś nowego, co jeszcze u mnie na kanale nie widzieliście. Myślę, że spodoba się Wam ten pomysł, no bo każdy z nas lubi raz na jakiś czas zobaczyć jakieś nawet drobne zmiany. A drugi z powodów poniekąd wiąże się z tym, co już powiedziałem, a mianowicie zmiany, a tych właśnie troszkę się nam szykuje, bo nowy rok, jak wiecie, zawsze przynosi coś nowego. Czasem są to nasze postanowienia noworoczne, a czasem są to zmiany w grze i co do tych drugich to nie za bardzo mamy wpływ na to, co tak naprawdę zostanie w tej grze zmienione. Owszem, są pewne fora, na których możemy pisać czy prosić DICE o pewne zmiany, no ale jak sami doskonale też wiemy, nie zawsze to, co chcemy my, jest po prostu brane pod uwagę, ale właśnie nie w tym roku. W tym roku naprawdę będzie, ten nowy rok będzie obfitował w wyjątki, ponieważ DICE chce, abyśmy wyrazili swoje sugestie na temat nowej mapy Upadek Kolosa i nawet na Twitterze pojawił się wpis z linkiem właśnie do forum, w którym możemy wyrazić swoją konstruktywną krytykę, czy też opinię dotyczącą tej właśnie lokacji. I tak między nami mówiąc, to nie powiem wam dokładnie, co skłoniło DICE do takiej decyzji, czy miało na to wpływ monitorowanie aktywności ludzi na tej mapie, czy też może był to feedback od graczy. No ale powiem wam jedno, skoro DICE zdecydowała się na taki ruch, no to myślę, że trzeba z niego skorzystać. Jeśli chodzi o mnie, o moją opinię, to ja powiem tak, ja zagrałem dwa lub trzy mecze na tej mapie i co mogę o niej powiedzieć, to jest to, że jest ona zbyt otwarta, zbyt duży dystans pomiędzy punktami, gdzie praktycznie nie mamy za czym się schować, no i niestety gra tylko piechotą nie należy do przyjemnych na tej lokacji. Wiadomo, mapa była darmowa, ale myślę, że to nie zmienia faktu, że mogli się faktycznie bardziej postarać przy jej tworzeniu, tym bardziej, że po Battlefield cztery, no i oczywiście operacji Wirus czy Smoczej Doliny, standardy odnośnie darmowych map zostały naprawdę wysoko podniesione. Także w opisie filmu znajdziecie link do forum, gdzie możecie podzielić się swoimi pomysłami, co w niej zmienić i szczerze mówiąc, to nie wiem, czy te sugestie, które tam wyrazicie, czy już tam zostały wyrażone przez innych graczy, będą miały wpływ na to, w jakim stopniu ta mapa zostanie zmieniona, czy naprawiona, czy jest w ogóle do naprawy i kiedy to się stanie, ale myślę, że warto się pospieszyć, ponieważ wkrótce ma wyjść dość duża łatka do Battlefield jeden i tą wiadomość potwierdził niejaki pan Alex Grundahl, który jest producentem wykonawczym Battlefield jeden i ten właśnie pan oznajmił, że planowana data wypuszczenia patcha to już jest luty, czyli zaledwie kilka tygodni dzieli nas od już nowych zmian w grze. Myślę, że szykują się naprawdę duże zmiany, no bo jak sami wiecie, przeważnie aktualizacje pojawiają się wraz z dodatkami, ale tym razem ma wyjść tylko i wyłącznie łatka.
Więc co będzie w łatce? No, jak na razie nic nie jest wiadomo, co dokładnie znajdzie się w aktualizacji, poza oczywiście spekulacjami, które już krążą po internecie i jedną z nich jest oczywiście to, o czym Wam przed chwilą powiedziałem, czyli zmiany w mapie Upadek Kolosa oraz prawdopodobnie zmiany w broniach, które są już w grze. I nawet na Reddit pojawił się wpis jednego z pracowników DICE, który jest odpowiedzialny za projektowanie broni w Battlefield jeden i on stworzył post, w którym możecie podzielić się swoimi opiniami na temat uzbrojenia w grze, czyli co nam się podoba, co jest nie tak oraz jakie zmiany moglibyśmy zaproponować, żeby je ulepszyć. Czyli pewne zmiany się szykują, tym bardziej, że w poście zostało nam powiedziane, że nie chodzi o dyskusję o to, czy ta broń jest O P, czy tamta jest O P, tylko co oczekujemy od danej broni i jak można byłoby ją poprawić. Także myślę, że ta właśnie ostatnia część wpisu jest tutaj niejako wskazówką, że pewne prace jednak trwają. No i ludzie z DICE po prostu chcą mieć pewność, że to wszystko idzie w dobrym kierunku, dlatego pytają, co o broniach sądzimy. Także myślę, że zapewne pewne bronie otrzymają tym razem buffa, ale które, no to myślę, że już przyjdzie nam się o tym przekonać w samej łatce, chociaż już mam jednego pewniaka, który zostanie zmieniony, bo z tego co wiem, to na sto procent znowu będą zmiany w Martini Henry, ponieważ jak zwykle, no coś poszło ostatnim razem jednak nie tak, pewne zmiany nie działają jak powinny, coś nie wzięto pod uwagę, czyli tak zwana norma, jeśli chodzi o nerfienie broni przez dajsiaków. Jednak nie ma co sobie ostrzyć zębów i cieszyć się tutaj, tutaj odnoszę się oczywiście do wszystkich fanów tej broni, ponieważ już zostało nam zapowiedziane, że pewne rzeczy oczywiście ulegną poprawie, ale ta broń nigdy nie wróci do takiego stanu, w jakim była ona przed nerfem. Także jeśli jesteście zainteresowani, macie pewne spostrzeżenia czy dobre pomysły na temat broni i chcecie o tym powiedzieć DICE, no to jak zwykle link znajdziecie w opisie filmu. Także jak sami widzicie, DICE nie próżnuje, nowy rok faktycznie będzie obfitował w duże zmiany, ale co chcę jeszcze tutaj zaznaczyć, że nie jest powiedziane, że akurat w tej lutowej łatce, mowa tutaj oczywiście o zmianach na lokacji Upadek Kolosa oraz zmiany w broniach, że to wszystko właśnie się tam znajdzie, no bo żeby to wszystko ogarnąć i oczywiście także i sprawdzić, to myślę, że DICE potrzebuje więcej troszkę czasu niż tylko cztery tygodnie.
No ale czy to będzie tak, czy nie, no to już czas pokaże. Co do innych spekulacji, czego będzie dotyczyła ta łatka, to oprócz broni także pewne zmiany mają się pojawić dla granatów, a dokładnie granatów gazowych i te właśnie podobno mają zostać także zmienione, a także oprócz tego mają pojawić się zmiany, czy też może raczej więcej opcji dla wypożyczanych serwerów. Jak do tej pory, tak jak już mówiłem, te wszystkie informacje, o których dzisiaj rozmawiamy, one nie są jeszcze potwierdzone i oczywiście cała łatka może odnosić się do innych aspektów gry, ale myślę, że te dwie rzeczy, które wymieniłem, są priorytetowe nie tylko dla graczy, ale także i dla DICE, jeśli chce ona utrzymać graczy przy grze i dać nam zbalansowaną rozgrywkę. Ktoś może powiedzieć, a co mają granaty do tego wszystkiego? Otóż ci, którzy już grali w poprzedniej części, wiedzą dokładnie, że DICE zawsze miała problem z dobrym balansem, a granaty niestety były taką solą w oku, z którą DICE nie za bardzo wiedziała, jak sobie poradzić. Może nie dokładnie ich obecność, no bo co to byłaby za strzelanka, gdybyśmy tych granatów nie mieli, ale chodzi dokładnie o spam nimi. I w poprzednich częściach było to uciążliwe, jednak było to tylko uciążliwe na pewnych lokacjach, a w tej części jest to po prostu koszmarem. I ten właśnie spam odnosi się głównie do granatów gazowych, które jak wiecie możemy wziąć sobie aż dwie sztuki. Problemem nie jest tylko ich ilość, ile możemy ich posiadać, ale mechanika, na jakiej one działają, czyli czas ich działania, a także to, że przenikają one przez ściany. I tak jak już powiedziałem, wiem, że jest dużo osób, którzy nie widzą z tym problemu, ale wystarczy wejść sobie na operację i tam jest to po prostu istny cyrk, z którego sam Hitler byłby bardzo dumny. Myślę, że najprostszym rozwiązaniem tego problemu, przynajmniej w mojej opinii, jest po prostu przydzielić te granaty tylko do jednej klasy i dać jedną tylko sztukę granatu zamiast dwóch. Ale nie tylko to musi zostać naprawione, bo to, jak wpływa gaz z naszego granatu na gracza z naszego zespołu, też jest złe, bo jeśli nasza broń się chwieje i mamy przy tym też rozmyty obraz, który ogranicza nam widzenie, no to mamy w tym już naprawdę duży problem. Dlaczego coś, co w założeniu ma pomagać w likwidowaniu przeciwnika, przeszkadza moim towarzyszom? To musi zostać naprawione. I nie wiem, czy tylko ja to tak postrzegam, czy wy też macie jakieś obiekcje właśnie do granatów gazowych, ale jeśli macie, no to piszcie w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć w nich zmiany oraz jakie zmiany. Także ja mam nadzieję, że plotki okażą się prawdą, no i faktycznie w patchu coś z tym zrobią i to wszystko, o czym teraz wam powiedziałem, naprawią. No i na koniec zostały nam serwery, chyba najbardziej pewny typ, co tak naprawdę znajdzie się w tej aktualizacji, bo Jak sami wiecie, program wypożyczania serwerów od DICE spotkał się z naprawdę dużą krytyką graczy, a szczególnie na P C. Tam DICE naprawdę pokpiła tę sprawę, wypuszczając opcję, która nie tylko była uboższa od tego, co oferowały firmy zewnętrzne, ale była nawet uboższa od tego, co oferowali nam, graczom konsolowym, w poprzedniej części. Teraz oczywiście trwają nad tym prace, żeby te wszystkie opcje zostały przywrócone, wprowadzone, żeby klient, który wypożyczał serwer, nie tylko miał więcej opcji w modyfikowaniu rozgrywki, ale także posiadał nad tym serwerem kontrolę. I ja powiem tylko tak, że mam nadzieję, że my, gracze konsolowi, także z tego skorzystamy, że te wszystkie zmiany, jakie zostały wprowadzone, zostaną także uwzględnione i wdrożone bez względu na podział na platformy. Także to by było na tyle w moim materiale. Jeśli będę miał więcej informacji na ten temat, co dokładnie będzie znajdowało się w łatce, to na pewno się z Wami tym podzielę. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o polubieniach, piszcie swoje zdania i opinie w komentarzach, a ja już się z Wami żegnam. No i do zobaczenia w następnym materiale.
They're shelling again! Dig in, boys!